Fundamenty firmy NaturDay. NaturDay to firma założona przez przyjaciół, którzy we współpracy z grupą zaprzyjaźnionych naukowców opracowali nową gamę naturalnych produktów opartych na synergicznie skomponowanych recepturach. Unikalne na rynku europejskim, wysoce skoncentrowane, aktywne składniki bez żadnych wypełniaczy. To wyjątkowość preparatów botanicznych NaturDay. Receptury, które powstają w naszym laboratorium, opracowujemy tak, aby działały synergicznie. Dzięki temu mają większą siłę oddziaływania i są bardziej skuteczne. Jakość i bezpieczeństwo. Naszym głównym celem było zapewnienie klientom i partnerom biznesowym najwyższej jakości produktów oraz produktów bezpiecznych. Postawiliśmy na ekstrakty roślinne z różnych stron świata. Wszystkie nasze surowce zostały przetestowane w niezależnych laboratoriach pod względem mikrobiologii, pestycydów i zawartości metali ciężkich. Wyniki wykazały, że surowce są w stuprocentowej czystości i najwyższej jakości. Czystość farmaceutyczna i bezpieczeństwo produktów zostały potwierdzone certyfikatami GMP, Good Manufacturing Practice oraz HACCP, Hazard Analysis and Critical Control Point. Rada Naukowa. W trosce o najwyższe standardy etyki produkcji i promocji profilaktyki zdrowia powołaliśmy Radę Naukową z wybitnych specjalistów i ekspertów z dziedziny medycyny naturalnej oraz farmakognozji. Wprowadzenie produktowe do NaturDay. Rośliny są na ziemi dłużej niż ludzie. Stosowanie siły ziół jest tak stare jak ludzkość. Rośliny od zawsze były i nadal są źródłem pożywienia. Człowiek pierwotny poszukiwał zawsze roślin jadalnych oraz takich, które łagodziły bóle, przyspieszały gojenie, stawiały na nogi w chorobach, konserwowały, przyprawiały pożywienie czy barwiły tkaniny w okresie późniejszym. Przez tysiąclecia gromadzono wiadomości o ziołach, przekazywane z ust do ust. A gdy wynaleziono pismo, zaczęto spisywać tę wiedzę. Tak powstały herbarze i zielniki. Od zarania dziejów człowiek do roślin odnosił się z olbrzymim szacunkiem.
W najstarszych wykopaliskach znajdowane są szczątki wielu roślin, których człowiek używał. Ślady sporządzania receptur sięgają już nawet 5000 lat. W państwie Sumerów czy w Dolinie Nilu, w Chinach czy Indiach stosowano surowce roślinne do opieki nad ludzkim zdrowiem. Znajomość sztuki zielarskiej w Chinach datuje się na 3000 rok przed naszą erą. W starożytnej Grecji w V i IV wieku przed naszą erą pojawili się pierwsi lekarze świeccy, którzy znali nauki przyrodnicze. Z Greków znajomość właściwości leczniczych roślin miał między innymi słynny Pitagoras czy Hipokrates, uważany za ojca medycyny. Zachowały się papirusy sprzed 1550 roku przed naszą erą, zawierające recepty i informacje o roślinach z właściwościami leczniczymi. Od zarania dziejów do drugiej połowy XIX wieku uzyskiwano produkty wspierające zdrowie przede wszystkim z surowców naturalnych, roślin, zwierząt czy minerałów. Zakładano ogrody i sadzono zioła, aby służyły ludziom. Pod koniec wieku XIX rozwinął się przemysł chemiczny, który zaczął syntetyzować związki o działaniu leczniczym. Rozpoczęła się era leków syntetycznych. Leki syntetyczne opanowały w szybkim tempie świat dzięki środkom finansowym, reklamom oraz szybkiemu rozwojowi fabryk. Doszło do sytuacji, że naturalne metody wspierania organizmu uważano za przeżytek. Jednak od końca lat 50. XX wieku obserwuje się powrót do korzeni, do stosowania preparatów naturalnych. Dlaczego? Biochemicznie i farmakologicznie potwierdziły swoją skuteczność. Mają łatwiejszą przyswajalność, działają wolniej, ale za to łagodniej. Zainteresowanie środkami naturalnymi rośnie. Setki tysięcy ludzi widzą w stosowaniu preparatów ziołowych szansę na wspieranie zdrowia oraz utrzymanie homeostazy. Świat roślin jest najlepszą profilaktyką zdrowia, bezpieczną, skuteczną i chroniącą planetę. Rośliny są tu, na Ziemi, dłużej niż my. Dlatego codzienna, naturalna profilaktyka to skuteczny i najtańszy sposób na dostarczanie komórkom organizmu niezbędnych substancji bardzo ważnych dla zdrowia i życia. Naturalna suplementacja ze stężonych ekstraktów roślinnych. Suplement, z łaciny supplementum, oznacza materiał dodatkowy, uzupełniający.
W świetle ustawy o bezpieczeństwie żywności i żywienia suplement diety to środek spożywczy, składnik pojedynczy lub kompozycja składników pokarmowych będących częścią zwyczajowej diety. Skoncentrowane źródło witamin, składników mineralnych lub innych składników wykazujących efekt odżywczy lub fizjologiczny. Źródło ziół i wyciągów, które rzadko występują w diecie. W produktach NaturDay występują silnie stężone mieszanki ekstraktów roślinnych, które mają duże ilości związków biologicznie czynnych. Suplementacja ekstraktami roślinnymi to nowoczesna forma profilaktyki. Profilaktyka oznacza, że codziennie dostarczamy do organizmu w postaci fitosuplementów niezbędne substancje, które pomagają uzupełniać niedobory witaminowe, mineralne czy inne składniki ważne dla prawidłowego odżywienia komórki. Coraz mniejsza wartość odżywcza roślin i warzyw z powodu uprzemysłowienia rolnictwa, zanieczyszczeń czy wyjałowienia gleby sprawia, że suplementacja to nie moda, a konieczność. Nie mamy wpływu na utratę mikropierwiastków w glebie czy wysokie przetwórstwo produktów, które pozbawia wartości odżywczych rośliny. Ale mamy możliwość uzupełnienia diety suplementami i wyrównania niedoborów ważnych dla zdrowia składników. Witaminy są substancjami niezbędnymi do życia i służą podtrzymywaniu wszelkich funkcji w organizmie. Minerały i pierwiastki śladowe to związki nieorganiczne, które są także niezbędne do podtrzymania różnych funkcji organizmu. Są niezbędne dla funkcjonowania komórek. Nasz organizm wymaga dostarczania codziennie niezbędnych dawek określonych składników, najlepiej w postaci synergicznie uzupełniających się mieszanek roślinnych. Dokładnie taką filozofię przyjął NaturDay. Nasze suplementy są specjalnie zaprojektowanymi zestawami wieloskładnikowymi oraz są dostarczane na 30 dni używania w codziennych dawkach profilaktycznych. Nasze mieszanki i kuracje mają synergiczne działanie. Są stężone średnio 10 do 1, a to oznacza, że z 10 kg surowca powstaje 1 kg ekstraktu. Oczywistym jest to, że stężony produkt ma więcej substancji czynnych niż zwykły napar czy wywar. Synergiczne działanie specjalnie wytypowanych wielu ekstraktów daje silniejsze działanie niż pojedynczy składnik.
Zioła to naturalne składniki wzmacniające organizm, a podane w stężeniu oraz wielokierunkowym działaniu są jeszcze bardziej skuteczne. Nowoczesna profilaktyka zdobywa zaufanie coraz większej liczby ludzi i naturoterapeutów. Po przejściu prawdziwej farmakomanii znów nastaje era wspierania diety produktami naturalnymi, ziołowymi. Wielu wybitnych naukowców, lekarzy czy specjalistów zwraca się ku potędze przyrody. W tej chwili komponujemy nasze produkty ze 120 wyselekcjonowanych stężonych ekstraktów o 100% czystości biologicznej, sprawdzanej i potwierdzanej przez niezależne laboratoria. Naturalne suplementy NaturDay mają za zadanie opiekować się ludźmi zdrowymi oraz wspierać osoby odbywające terapię medyczną. Produkty NaturDay, stosowane codziennie jako uzupełnienie diety, pomagają zachować zdrowie. Naturalna suplementacja NaturDay to środki żywieniowe służące do korygowania nawyków żywieniowych. Źródło deficytowych składników pokarmowych w codziennej diecie. Organizm człowieka to jedna wielka, w cudzysłowie, budowa. Zatem musimy, aż po grób, dostarczać wartościowych substancji odżywczych, aby organizm mógł replikować komórki z najlepszych składników. Te składniki są w preparatach NaturDay. Linie produktowe NaturDay. Firma cały czas się rozwija i systematycznie przybywa produktów w jej ofercie. Obecnie wytwarzamy ponad 40 naturalnych produktów zdrowotnych w postaci kapsułek, syropów, proszku, płynów i fitokosmetyków. A docelowo planujemy produkcję 100 unikatowych kompozycji z ekstraktów roślinnych. Nasze botaniczne, kierunkowe suplementy wspomagają odporność, pamięć i koncentrację, stawy, układ sercowy, układ trawienny, antyoksydację, skórę, uzupełnianie witamin, minerałów i niezbędnych pierwiastków. Nasz synbiotyk Opti ProBio wspomoże mikroflorę jelitową, a fitokosmetyki z ekstraktami roślinnymi zatroszczą się o skórę. Nasze witaminy liposomalne w doskonały sposób uzupełnią wszelkie ich niedobory. Seria OptiChange jest zaprojektowana specjalnie dla osób fitness oraz dbających o swoją sylwetkę i zdrowie.
Najnowsze linie produktowe będą wspierały dzieci, osoby fitness, a także zwierzęta. Jeżeli prowadzisz gabinet lub usługi, nasze produkty będą dla Ciebie wsparciem i partnerem biznesowym. Jeśli natomiast jako osoba szukasz godnych zaufania preparatów i dużych możliwości finansowych, zapoznaj się z naszą ofertą. Zgłoś się do osoby, która pokazała Ci ten film i poczyń dalsze kroki. Zapraszamy do współpracy.